Zapraszamy na rozmowę sprzed kilku dni, nagraną tutaj w studio z bardzo młodym, dynamicznym, inteligentnym człowiekiem, szefem właśnie partii politycznej. Na razie pierwsza partia polityczna wizytowała tutaj w naszym, na to mamy prawo się zgodzić.
Jak zwał, tak zwał, dla demokracji bezpośredniej można zrobić prawie wszystko.
I tak jest, to ten wyjątek dla partii politycznej, na razie jedyny. Zapraszam. Hej, witamy Was serdecznie. Dzisiaj szczególna okazja. Nam się jeszcze nie zdarzyło, żeby w naszym studio znalazł się gość, który jest przewodniczącym partii politycznej, ale tym razem jest wyjątek. Pan Adam Kotucha, przewodniczący Demokracji Bezpośredniej, właśnie jest naszym gościem. Witamy serdecznie.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
To jest taka premiera dla nas, że my szefa partii zapraszamy. Partyjność u nas nie jest dobrze postrzegana, ale w waszym przypadku to jest zupełnie nowe zjawisko i bardzo nam bliskie. Dlatego też cieszymy się, że specjalnie z Krakowa tutaj pan jest z nami. Partia jest nowiutka, świeżutka, przepraszam. Działa.
W istocie od 2 miesięcy oficjalna rejestracja, tak.
Zrobiło się kongres, zgromadzenie walne, tak?
Tak. 29 września tego roku mieliśmy pierwsze walne zgromadzenie partii, które po pierwsze zatwierdziło statut partii, po drugie zatwierdziło nasz program i po trzecie wyłoniło pierwszy półroczny, bardzo krótki zarząd techniczny.
Mhm. Panie Adamie, pan jest studentem, ale prawo akurat to pana kierunek. Przy okazji, jak słyszymy, historia sztuki, więc to bardzo pięknie, ale tu prawo jest tym twardym, że tak powiem, narzędziem do organizowania się ludzi i to panu bardzo pomaga.
Tak, zdecydowanie studia prawnicze dla osoby, która działa politycznie, są bardzo potrzebne i faktycznie przydają się cały czas. Codziennie praktycznie mam styk z uchwałami, mam styk z protokołami, mam styk ze statutem, prawda? Także jak najbardziej polecam.
Co zainspirowało pana do tego, żeby powołać taką partię? Rozumiem, z przyjaciółmi, ze znajomymi.
Tak. Znaczy, są dwie przyczyny. Pierwsza jest pośrednia, druga bezpośrednia. Pośrednią przyczyną był obserwowany przez nas codziennie właściwie powszechny kryzys władzy, tak? Natomiast bezpośrednio wyraził się on w dwóch wydarzeniach, czyli w demonstracjach, które były skierowane przeciwko umowie ACTA, i to był piękny obywatelski zryw, który udowodnił jednak, że władza w Polsce może wykonywać ruchy przeciwko swoim obywatelom w sposób bezkarny, tak? I że nie mamy możliwości zablokowania tych decyzji. A potem w tym przeświadczeniu jedynie utwierdził nas obywatelski wniosek referendalny w sprawie ustawy emerytalnej. Proszę zwrócić uwagę, to chciałbym podkreślić dość mocno, ten wniosek wniosło do Sejmu 2 miliony ludzi. 2 miliony ludzi to, tak w liczbie bezwzględnej, 2 razy więcej osób niż głosowało na koalicyjne ugrupowanie PSL. A mimo wszystko władza, rządzący, politycy mieli czelność zablokować ten wniosek w Sejmie. Na to kategorycznie jako partia nie zgadzamy się.
Bardzo nam się to podoba. A jeśli chodzi o takie cele, które postawił sobie właśnie cały ten ruch, partia, jest kongres, jest zgromadzenie, co jest strategicznym celem? W jaki sposób chcecie je realnie wprowadzić to w życie? Jest polska konstytucja. Ona nie ma w zasadzie oprócz referendum jakiejś innej instytucji, która by dawała nam namiastkę demokracji bezpośredniej.
Tak, naszym celem jest Zmiana kilku przepisów konstytucyjnych, a także ustaw okołokonstytucyjnych, tak aby wprowadzić przede wszystkim 5 fundamentalnych instytucji demokracji bezpośredniej. Referendum, ale zreformowane, nowoczesne na kształt szwajcarski, możliwość odwołania polityka w trakcie kadencji, to jest bardzo istotne, ponieważ w ten sposób wybieramy wpływ na polityków tak, aby mogli pracować efektywnie.
Znaczy, teraz też jest taka procedura, tylko jest skomplikowana i trudna.
Jest możliwość odwołania polityka w samorządzie, czyli faktycznie burmistrza.
Natomiast jest niewykonalne na poziomie centralnym.
Tak, jest niewykonalny na poziomie centralnym, a nawet w samorządzie, ze względu na próg frekwencyjny, co uważam całkowicie niedemokratyczne, praktycznie się to nigdy nie powiodło. Tak? Znaczy w ostatnich dniach się to nie udało, były referenda, tak.
Nie udało się praktycznie. Bo trzeba mieć poziom frekwencji.
Tak, potrzeba, to zależy od poprzednich wyborów, tak? Ile dostał poparcia w poprzednich wyborach powszechnych i to tworzy próg, tak, frekwencyjny.
I ten punkt wasz skieruje się w tą stronę, że chcemy mieć narzędzia do odwołania nawet posła czy senatora.
Tak, posła, senatora, my idziemy nawet dalej, ministra i to jest również na kształt kraju Ameryki Łacińskiej, a nawet Rady Ministrów i to jest całkowicie autorski projekt, tak? Chcielibyśmy móc wprowadzić możliwość odwołania Rady Ministrów, czyli tak naprawdę konstruktywne wotum nieufności dla premiera z poziomu obywateli, tak? W referendum ogólnokrajowym.
Bo to był ten drugi punkt, bo tak to jest tak sektorowe.
Tak, to jest drugi punkt.
Tak.
Trzecim punktem jest weto ludowe, czyli to jest możliwość zablokowania ustawy po jej uchwaleniu. Moglibyśmy hipotetycznie sobie łatwo wyobrazić, że umowa ACTA zostałaby ratyfikowana szybko, gdyby nie została zauważona przez internet, najpotężniejsze narzędzie demokracji obecnie, tak.
Na razie póki co tak. Póki nam nie odbiorą.
Gdyby nie została zauważona, mogłaby zostać wprowadzona i wtedy referendum fakultatywne tak zwane nie dotyczy jej. I dlatego wprowadzamy instytucję weta ludowego, czyli możliwość zablokowania ustawy do 6 miesięcy po jej uchwaleniu. Czwartą instytucją jest liberalizacja tak naprawdę, bo ta instytucja funkcjonuje, liberalizacja kwestii inicjatywy obywatelskiej ustawodawczej, czyli wnoszenia przez obywateli projektów do Sejmu.
Ustaw, po prostu.
Tak, ustaw. Ponieważ obecnie obywatele mogą wnieść projekt ustawy, ale muszą zebrać do niego 100 tysięcy podpisów i to jeszcze nie jest takie trudne, ale w 3 miesiące. Jest termin odgórny.
A nawet jak zbiorą, czy zobligowany jest parlament? No właśnie.
Nie, właśnie, to jest też kwestia.
To jest kwestia.
To by było również dobrze w ten sposób poprowadzić, aby wyłączyć w pewnych momentach decyzyjność parlamentu nad takimi projektami, na przykład poprzez zorganizowanie referendum, czyli wnosimy projekt i poddajemy go pod powszechne głosowanie. Taka propozycja dopiero jest do programu wnoszona obecnie, tak? Ponieważ nasz program partii tworzy się cały czas. I w końcu piątą instytucją jest elektroniczne głosowanie. To jest instytucja pomocnicza, acz kluczowa. Pomocnicza dlatego, że ona obniża nam koszty demokracji, obniża nam koszty referendum i wprowadza do demokracji osoby dotąd z niej wykluczone, czyli mniej zorganizowane grupy, tak, i komitety, które gorzej się finansują. Także tak, aby projekt w internecie mógł bronić się sam.
Bardzo odważne, bardzo mądre, bardzo nam się to podoba. Czy są już, jeśli chodzi o ten ostatni punkt, przykłady, zdajemy sobie sprawę, że raczej gdzieś na lokalnym, prawda, terenie, w Europie, jeśli stosuje się dzięki właśnie elektronice tego typu głosowanie?
Tak. Istnieje taki przykład. Ostatnio to się pojawiło, 2 miesiące temu.
Mhm.
Powiat w Niemczech, Friesland, wprowadził system tak zwany Liquid Democracy, to jest demokracja płynna. Oznacza to, że mieszkańcy tego powiatu stale decydują o losach swojej gminy w drodze elektronicznego głosowania, nie potrzebując w ogóle pośrednictwa polityków. Eksperymenty jeszcze nad elektronicznymi systemami głosowania prowadzone są w Szwajcarii w dwóch kantonach. Tak? No, warto wspomnieć, że ogólnokrajowe elektroniczne głosowanie jest prowadzone w Estonii. Z tym, że wykonano to oczywiście to jest głosowanie w wyborach. Nie tak jak powiedziałem nad konkretnymi ustawami, ale w wyborach.
Mhm.
Natomiast odbywa się to za pomocą elektronicznego dowodu osobistego, który jest warunkiem sine qua non ważności tam wyborów.
Tutaj jeszcze, kiedy mówimy o tych elekcjach, bardzo ważne postulaty w środowiskach ludzi, którzy są pokrzywdzeni przez polski aparat sprawiedliwości. Niektórzy mówią niesprawiedliwości. Mamy sędziów, mamy prokuratorów przede wszystkim. Czy w waszym programie jest też kwestia wybieralności, przynajmniej niektórych z nich, najważniejszych?
Tak. W istocie jest to bardzo poważny problem. To znaczy nie istnieje żadna społeczna kontrola nad organami egzekwowania prawa. Tak? Nie chodzi tylko o polityków. Demokracja bezpośrednia rozciąga się także na organy sądownicze na przykład, czy prokuratorskie. I teraz postulujemy dwie rzeczy. Po pierwsze, chcielibyśmy, aby wybór prokuratorów apelacyjnych oraz prokuratora generalnego był dokonywany powszechnie. Prokuratorów apelacyjnych w wyborach samorządowych, prokuratora generalnego w wyborach parlamentarnych. Zostałaby jego kadencja skrócona wtedy do 4 lat. Natomiast drugim naszym postulatem jest rozszerzenie instytucji ławników w sądach, czyli tak zwanego strażnika społecznego.
No właśnie.
Tak. Powiem w ten sposób. Najbardziej chcielibyśmy rozszerzyć tę instytucję w sądach rejonowych. Bo to w sądach rejonowych, czyli tam na dole, są najmniej doświadczeni sędziowie, którzy często potrzebują pomocy profesjonalisty, jakim jest ławnik. No, powiem tak wprost, że ławnik, który zna się na przykład na ekonomii, jest świetną i niezastąpioną wręcz pomocą dla sędziego, który większość studiów jednak spędził zgłębiając prawo.
Ściśle prawnicze zagadnienie.
Dokładnie. Także jest to bardzo pożyteczna instytucja i chcielibyśmy ją rozszerzyć.
Czy samo wybranie prokuratora, no, prokuratura apelacyjna, która ma pod sobą, rozumiem, prokuratury niższe, powiedzmy, no, wojewódzkie, tak, to jest duży wpływ, ale okręgowe, tak, tak się to nazywa, ale czy to wystarczy? Czy patologie, które dzisiaj dotyczą wymiaru sprawiedliwości na wielką skalę, czy one jakby skończą się wraz z tym, że wybierzemy, że tak powiem, bo sam wybór to znowuż kadencja, w zasadzie robi co chce.
Dlatego postulujemy również wprowadzenie wraz z wyborem możliwości odwołania takiego prokuratora apelacyjnego oraz generalnego, generalnego w referendum ogólnokrajowym, apelacyjnego w danym no, województwie właściwie te apelacyjne okręgi się w miarę pokrywają z województwami.
Mhm. Rozumiem, to też. Mhm.
Także oczywiście musi być możliwość odwołania, no bo można sobie zadać bardzo proste pytanie. Jak pracowalibyśmy my, jako obywatele w firmach, wiedząc, że nie możemy zostać zwolnieni, tak, i zastąpieni przez innego pracownika. Przecież nasza praca była absolutnie nieefektywna. A tak pracują politycy i tak pracują prokuratorzy obecnie. Więc musimy wprowadzić możliwość odwołania polityka, prokuratora, tak, dlatego, aby mógł on czuć oddech wyborcy na plecach i realizował w ten sposób swoje obietnice wyborcze.
Jeśli chodzi o sprawę reakcji na wasz założycielski, że tak powiem, akt, zapraszaliście media zapewne, czy też nie na...
Walne zgromadzenie pierwsze odbyło się jeszcze bez udziału mediów.
A potem jakaś konferencja prasowa, czy ktoś się zainteresował powstaniem tej partii?
Tak, oczywiście. Znaczy, powiem tak, na samym walnym zgromadzeniu nie zapraszaliśmy mediów z przyczyn absolutnie technicznych. Tak? To było walne zgromadzenie, które miało podjąć pewne uchwały.
Mhm.
Natomiast fakty media zainteresowały się nami, głównie media lokalne, zwłaszcza tam, gdzie działaliśmy, ponieważ działamy w wielu mniejszych miejscowościach, gdzie organizujemy obecnie komitety referendalne. Na przykład najsilniejszym naszym punktem strategicznym jest Wolbrom, powiat olkuski, tam pojawiamy się w papierowych, lokalnych mediach. Natomiast znaleźliśmy się również w prasie ogólnopolskiej, tak? W telewizji publicznej, tak? A także notatka została przedrukowana przez Gazetę Wprost.
Kiedy mówimy o demokracji bezpośredniej i powstaje partia polityczna, to w naturalny sposób zadajemy pytanie, a w jakim sensie na własnym podwórku tą demokrację taką do końca właśnie obywatelską, bezpośrednią jesteście w stanie stosować? Jakie tutaj możecie podać przykłady, pochwalić się czym?
Pod tym względem jesteśmy absolutnie wyjątkowi na skalę Polski.
Mhm.
Dotąd w historii Polski nie było partii, która po pierwsze, w której listy wyborcze w wyborach powszechnych, kandydatów na listy wyborcze, wyłania się w drodze głosowania członków w danym okręgu, a nie w drodze zatwierdzania tej decyzji przez jakikolwiek zarząd. Tak? To jest pełna demokracja bezpośrednia. Po drugie, ponieważ sami w programie postulujemy wzmocnienie samorządów, to również mamy w statucie zapisaną silną autonomię regionów.
Mhm.
Ja jako przewodniczący nie jestem w stanie ingerować w pracę takiego regionu, który posiada już własny zarząd, tak? No i w końcu po trzecie mamy w statucie możliwość odwołania, tak? To znaczy można złożyć wniosek o odwołanie członka zarządu, tak samo jak postulujemy, aby można było złożyć wniosek o odwołanie posła.
Posła.
Oczywiście. Także jesteśmy w pełni konsekwentni. Jak demokracja bezpośrednia musimy dać dobry przykład i pokazać, że również w naszych wewnętrznych strukturach działa, jest stosowana.
To są oczywiście doświadczenia w skali świata bardzo skromne. No, wiemy dużo o Szwajcarii, w sumie najbardziej zaawansowana. Do tego, żeby móc efektywnie działać w demokracji bezpośredniej, to muszą obywatele być na jednak pewnym poziomie dojrzałości, że tak powiem. Nie sądzi pan?
Nie całkiem się z tym zgadzam.
No.
To znaczy istnieją dwie teorie. Pierwsza mówi, że kultura tworzy instytucje.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy kulturę demokratyczną, to ona wyłoni instytucje. Natomiast paradoksalnie historia pokazuje odwrotną sytuację, że często najpierw wprowadzane są instytucje i one dopiero tworzą demokratyczną kulturę w danym kraju. Szwajcaria jest tego świetnym przykładem. Jako Zjednoczona Republika 20 lat tejże republiki wprowadziło referendum obywatelskie. Dopiero. Także zostało to, w pewien sposób było to troszeczkę odgórnie narzucone, tak?
I co ja chciałem powiedzieć? No, zmierzam do tego, że z uczeniem ludzi demokracji jest troszkę jak z uczeniem pisania. Nie jesteśmy w stanie nauczyć człowieka pisać, jeżeli nie damy mu długopisu.
Dokładnie.
Więc nie jesteśmy w stanie nauczyć ludzi demokracji bezpośredniej, jeżeli nie damy im tego, że tak to ujmę kolokwialnie, pomacać. Jeżeli wprowadzimy referendum, dobrze, może na troszeczkę wysokich progach, może z pewnymi zabezpieczeniami, ale jeżeli je wprowadzimy, po pewnym czasie ludzie nauczą się korzystać z demokracji i będziemy mogli troszkę ten próg obniżać.
Tak naprawdę to ja się z panem zgadzam, tylko chciałem tak troszkę tym pytaniem sprowokować pana, żeby pan tutaj te argumenty wyciągnął, tym bardziej, że myślę, że w erze internetu, która tutaj nauczyła nas tego takiego powszechnego skomunikowania się naraz, to doświadczenia są oczywiście bardzo dobre, są też negatywne.
Rozumiem. Pewnie. Rozumiem.
No, wśród dobrych jest to, że możemy zmobilizować się na aktach, zmobilizowaliśmy dzięki internetowi, Facebook i tak dalej.
Tak, tak, oczywiście.
Chociaż też pojawiają się zjawiska w internecie dzisiaj takie, że jest mnóstwo też ataków, prawda, wpisów, które właściwie nie przebierających w słowach, więc tutaj jakby jest ta druga strona medalu, ale z drugiej strony przecież przy systemie, który potrafi dobrze zarządzać tymi, powiedzmy, narzędziami internetowymi, można wszystko, co dobre, że tak powiem, pięknie uwypuklić, prawda, a jakieś patologie w jakimś sensie ograniczyć. Zgadza się pan z tym?
Ja w ogóle uważam, że nie boję się określenia, że internet jest w tym momencie właściwie najpotężniejszym narzędziem demokracji i to silniejszym niż wszystkie parlamenty świata razem wzięte.
Mhm. Mhm.
Właśnie to, o czym pan wspomniał, czyli ta wolność słowa w internecie i ten brak hierarchii. Ja wczoraj na przykład przeprowadziłem potężny taki wywiad z internautami. Użyłem internetu jako medium komunikacyjnego i powiedziałem, zapytajcie mnie, o co chcecie.
Mhm. Mhm.
Świetna sprawa. W tym momencie poznałem opinię tysiąca ludzi w ogóle z różnych warstw społecznych, różnych przekrojach, prawda, charakterologicznych, zawodowych i tak dalej. Także internet może służyć po pierwsze porozumiewaniu się przedstawicieli, jeżeli oni już mają być, ze społeczeństwem, a po drugie może służyć w służbie demokracji jako taki strażnik. I dlatego ja kategorycznie zawsze będę przeciwny wszelkim próbom ograniczania wolności internetu, takim jak na przykład była ACTA, takim jak obecnie grozi nam troszeczkę CETA.
Mhm. Mhm.
Tak.
Tak, tak. No jest w ogóle ta sprawa tych spotkań telekomunikacyjnego szczytu, prawda, światowego, którego celem rzeczywiście jest w tej chwili wprowadzenie takich obostrzeń, które mogą nam odebrać tą wolność.
Tak. Ja się nie całkiem zgadzam, że to wbrew pozorom...
Mhm.
Uważam, że to nie jest tak, że ACTA było wprowadzone w celach gospodarczych, czyli w celach zabezpieczania interesów koncernów. Politycy mieli w tym również naprawdę świetny interes. Tak? To jest pod pewnym płaszczykiem ochrony gospodarczych interesów, tak? Wprowadza się zabezpieczenia na internet tak, aby tłamsić jego, powiem wprost, rewolucyjność, tak?
Tak.
Tłamsić taki oddolny ruch, który jest w internecie i na to nigdy nie będzie w demokracji bezpośredniej zgody.
Mhm. Kiedy rozmawiamy właśnie o tej całym waszym projekcie, tutaj widzę bardzo pięknie turkusowa ewolucja.
Ewolucja.
Jest to program Partii Demokracja Bezpośrednia. Pięknie wszystko rozpisane. Dlaczego turkusowa?
A, bardzo ciekawe pytanie. Często się pojawia. Już tłumaczę. Rewolucja jest turkusowa, Z tej przyczyny, że w ten sposób nawiązujemy do tradycji kolorowych rewolucji, tak? Pomarańczowa rewolucja, jaśminowa rewolucja, purpurowa rewolucja, czyli wszystkie rewolucje, które zawsze były prodemokratyczne.
Rozumiem. Mhm.
A teraz zapytajmy, dlaczego turkus akurat? Turkus dlatego, że jest kolorem po pierwsze zaniedbanym w przestrzeni publicznej.
Mhm.
Jeżeli rozejrzymy się, rzadko widzimy turkus. Trzeba go docenić. A po drugie, dlatego, że jest świeżym, nowoczesnym takim kolorem, który oddaje lekkość i pluralizm demokracji bezpośredniej.
To mi się to bardzo podoba. Włączenie koloru, że tak powiem, do tej całego projektu politycznego.
Tak.
Ale skoro jesteśmy przy polityce cały czas, no sami, nawet jest 600 osób, no wiem, że to jest początek, ale czy uważacie, że w najbliższych wyborach parlamentarnych będziecie w stanie samodzielnie wystawić swoje listy wyborcze, czy też przewidujecie, że w tej pierwszej fazie byłoby dobrze zauczestniczyć w koalicji, bo jest mnóstwo różnych inicjatyw prodemokratycznych, prawda? W zasadzie czasami się nawet nie możemy doliczyć, głównie internet jest takim generatorem. I czy zakładacie, że będziecie, no musicie zakładać, że będziecie brać udział w kampanii wyborczej tej najbliższej, no bo po to jest partia polityczna, ale czy jesteście już dzisiaj zdefiniowani, idziemy sami, bo się rozrośniemy, czy też wiadomo, że będziemy z chęcią wchodzili w jakieś koalicje, prawda, tak zwane wyborcze?
Tutaj poruszono kilka spraw.
Mhm.
Po pierwsze, czy pytamy o koalicję w sensie prawnym, czyli bo partie, które idą w koalicji do wyborów, posiadają na przykład wyższy próg 28%, prawda?
Tak, to jest kłopot.
W związku z czym ja osobiście nie przewiduję oficjalnej koalicji, natomiast jak najbardziej przewiduję współpracę pomiędzy, po pierwsze, partią a stowarzyszeniami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ich jest mnóstwo. Stowarzyszenia na rzecz Demokracji, tak? Przede wszystkim. Stowarzyszenie Demokracja Bezpośrednia, tak? Stowarzyszenia Jednomandatowych Okręgów Wyborczych i tego typu stowarzyszenia, które po prostu funkcjonują w zgodzie z naszym programem. Po drugie, przewiduję współpracę z oddolnymi ruchami społecznymi, które nie są sformalizowane. I takich również w Polsce i w internecie jest bardzo dużo. W końcu po trzecie, również przewiduję współpracę z małymi partiami. I nie ma tutaj, oczywiście mówimy o partiach pozaparlamentarnych, i nie ma tutaj w żaden sposób rozróżnienia, czy partia ma być lewicowa, czy prawicowa, ponieważ nasza partia, o czym warto wspomnieć i naprawdę trzeba podkreślić, jest pierwszym sojuszem ponad podziałami w Polsce. My nie mamy tutaj w programie postulatów na przykład gospodarczych.
Mhm.
Zrzeszamy zarówno zwolenników liberalnego, wolnego rynku, jak i na przykład państwa, które interweniuje w gospodarkę. Zrzeszamy lewicowców i prawicowców. Nas łączy wspólny cel, jakim jest demokracja bezpośrednia, tak? I ten sojusz może połączyć więcej stowarzyszeń, tak? Jak najbardziej. Jestem za i uważam, że właściwie jedyną metodą na skruszenie tego betonu, który zrobił się u góry w tym momencie, w rządzie i w Sejmie, jest właśnie pójście wielką, oddolną koalicją.
Jak tu się ta relacja z tym ruchem jednomandatowych okręgów wyborczych kształtuje? Tutaj ostatnio mieliśmy Pawła Kukiza, zresztą w naszych nagraniach też tutaj jak najbardziej, no akurat tak się też zdarzyło, to bardzo przykra wiadomość, że taki twórca tego ruchu, stąd z Wrocławia, profesor Jerzy Przystawa, niestety właśnie kilka dni temu zmarł.
Ale też zostawił po sobie bardzo taki duży, można powiedzieć, testament w postaci jednak dużego ruchu obywatelskiego, który istnieje w całej Polsce. Macie tam dosyć intensywne, czy takie dość luźne kontakty?
To jest tak, działalność w ogóle profesora Przystawy to zasługuje na ogromny szacunek, ponieważ od wielu lat walczy o jednomandatowe okręgi wyborcze.
Mhm.
Programowo nasze okręgi wyborcze, jednomandatowe okręgi wyborcze różnią się nieco od tych, które propaguje Paweł Kukiz, dlatego że my proponujemy ordynację preferencyjną.
Mhm.
W wielkim skrócie można powiedzieć, że chodzi o to, że w ordynacji, którą proponuje Paweł Kukiz, wygrać może w okręgu kandydat, który ma na przykład 25%, jeżeli pozostała na przykład trójka, czwórka ma po 18%. My proponujemy taki układ, w którym wygrywa kandydat, który ma 50%, tak? Ponieważ jest symulowana druga tura. Takie rozwiązanie funkcjonuje w Australii czy w Danii na przykład. Nie będę wchodził w szczegóły techniczne. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę, to jak najbardziej, tak? Z samym ruchem, Stowarzyszenie Jednomandatowych Okręgów Wyborczych i z tym niesformalizowanym ruchem współpracujemy, nawet, powiem więcej, często członkowie tego ruchu są jednocześnie członkami partii.
Partii, rozumiem.
Tak, po prostu my się bardzo często krzyżujemy.
Tutaj na moment zaintrygował mnie Pan tą kwestią dotyczącą tego mechanizmu wyborczego, że tak, jeżeli 50% musisz mieć, rozumiem, że maksymalnie druga tura wyborów, tak? Czy więcej?
Właśnie, to jest bardzo interesujące. Teoretycznie, żeby osiągnąć 50% poparcia, musi być druga tura.
Mhm.
Co oczywiście przekłada się na koszty. I dlatego ordynacja preferencyjna to jest bardzo sprytny mechanizm, w którym jeżeli idę do wyborów, nie zaznaczam, mogę zaznaczyć jednego kandydata, którego popieram, ale mogę zaznaczyć takiego, którego popieram jako pierwszego wyboru i takiego, którego drugiego.
Aha.
Tak jakbym zagłosował w drugiej turze. Jeżeli tak zagłosuję, to komisja wyborcza, jeżeli mój kandydat ten pierwszego wyboru odpadnie, będzie miał za mało głosów, tak jakby odpadł w pierwszej turze, to jego głosy przejdą na kandydata drugiego wyboru.
Mhm.
I w ten sposób zawsze będzie wyłoniony kandydat, który będzie miał 50% poparcia w okręgu, czyli bardzo silny mandat, tak?
Ale to już w pierwszej turze?
Tak, nie będzie potrzebna druga tura. Nie będzie potrzebna druga tura, ponieważ wyborca zaznacza, jakby zagłosował.
Rzeczywiście. To znaczy tę drugą tak by zagłosował, tak.
Może zaznaczyć, jakby zagłosował w trzeciej turze, bo być może będzie taka konieczna. Oczywiście, jeżeli nie zaznaczy nic, jego głos nigdzie nie przechodzi.
No i teoretycznie może być druga tura.
I teoretycznie by mogła być druga tura.
Tak.
Tak. Natomiast faktycznie jest to bardzo fajna ordynacja, bardzo inteligentnie skonstruowana. Też z tej przyczyny, że ona eliminuje tak zwany spoiler effect. Spoiler effect polega na tym, że człowiek, który głosuje w jednomandatowych okręgach wyborczych, głosuje przeciw jakiemuś kandydatowi i dlatego nie głosuje na swojego, tylko na mocniejszego, który będzie w kontrze. Co to powoduje? To powoduje, że bardzo wiele małych partii jest wykluczanych i tworzy się system dwupartyjny w kraju. Natomiast ten system, który my proponujemy, powoduje, że kandydaci mniejszych ugrupowań, czy mniej popularnych, tych takich niegłównych, nie mainstreamowych, również weszliby do Sejmu. Tak? Oczywiście, dlatego, że wyborca nie bałby się na nich zagłosować w obawie przed utratą głosu.
Znaczy, powiem panu szczerze, że taka oferta, jaką tutaj właśnie słyszymy, jest dostępna zresztą w internecie, na waszej stronie, tutaj leży na stole.
Tak jest.
Ona jest dużo bogatsza oczywiście niż oferta jednomandatowych okręgów wyborczych.
I pod tym względem, ale ma ten sam walor uniwersalności, rozumiem, ponieważ ona nie postuluje, że masz być lewy czy prawy, wierzący czy niewierzący, czy liberał, czy powiedzmy interwencjonist państwowy.
Nie, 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 absolutnie nie. Tak, demokracja jest dla wszystkich.
I to jest po prostu kwestia mechanizmu, prawda, rządzenia w populacji naszej, tu ludzkiej, polskiej.
Tak, tak jest, tak jest.
I to jest duża sprawa, bo można by rokować, no jak właśnie, jakie są rokowania? Macie teraz około 600 osób, które się formalnie jako członkowie partii zapisali.
Zapisali. Tak jest.
Jest jeszcze jakiś taki status sympatyka, tak? Czy co to jest?
To znaczy właśnie pracujemy nad tym.
A, że tak.
Faktycznie spotykamy, ponieważ pracujemy na pewnej populacji, to dobre słowo, która posiada pewne specyficzne cechy, mianowicie niestety mamy bardzo wiele ludzi, którzy są zrażeni do słowa partia.
Mhm. Tak, no właśnie.
Ja to w pełni rozumiem. Po prostu po tym, co ja widziałem w ostatnich latach, jest to dla mnie w pełni zrozumiałe.
Mhm.
I dlatego teraz tworzymy stowarzyszenie obok partii, do którego będą mogli wstępować sympatycy, aby wspierać aktywnie nie tylko partię, ale samą ideę przede wszystkim, prawda?
Mhm.
Bo my promujemy ideę, a nie partię.
Dobrze, że w samej nazwie nie ma słowa partia, tylko jest demokracja bezpośrednia. Natomiast status prawny tego organizmu jest po prostu partią i dlatego o tym tak rozmawiamy.
Oczywiście. Tak.
Ale teraz już tak, bo to wszystko jest bardzo takie spójne wewnętrznie, świetnie pan sobie tutaj radzi z tymi, tak powiem, wyłożeniem w krótki sposób najważniejszych rzeczy. Na koniec tak troszeczkę odchodząc od samego prawa, więcej takiej może refleksji politycznej związanej, jeżeli można sobie pozwolić, bo ja nie wiem, w jakim zakresie sobie pan pozwala tutaj na pewne takie szersze refleksje. Czy sądzi pan, że w tej sytuacji, w jakiej znajdujemy się dzisiaj w Polsce, czy istnieje prawdopodobieństwo, że te wybory, które mają być dopiero za 3 lata formalnie, że one mogą być wcześniej, czy na to liczycie? Czy tak to jest kompletnie
Powiem w ten sposób. Czy wcześniejsze wybory parlamentarne będą, tego absolutnie nie wiem i nie można przewidzieć.
nieprzewidywalne w jakimś sensie, tak?
Tak, tylko że przykre jest w tym wszystkim to, że to, czy będą wcześniejsze wybory, nie zależy znowuż od obywateli, którzy będą wybierać, tylko od układu politycznego u góry.
Mhm.
Czy ponownie mamy sytuację, że w państwie coś nie należy od nas oddolnie, tak? Tylko gdybyśmy wprowadzili możliwość odwołania Rady Ministrów, to w tym momencie istnieje szansa, że wcześniejsze wybory zależałyby od obywateli i ich zdania w referendum. A czy to jest korzystne dla naszej partii? Powiem szczerze, i tak, i nie. Wydaje mi się, tak, to jest kwestia przygotowania, to jest kwestia tego, że nie bylibyśmy może w stanie dostatecznie szybko zjednoczyć tej koalicji, o której rozmawialiśmy.
Bo nie wiadomo, czy będziecie gotowi, prawda? Mhm.
Natomiast z drugiej strony powiem w ten sposób. Istnieje szansa, że wprowadzenie naszego mechanizmu jest naglące. Nie wiem, czy za 3 lata będzie jeszcze na czym wprowadzać demokrację bezpośrednią. Boję się, że jeżeli tego nie zrobimy, to chociażby kryzys gospodarczy, bo to ma jak najbardziej przełożenie. Kryzys władzy i kryzys gospodarczy. Że ten kryzys gospodarczy może nas trochę rozsadzić, tak? I dlatego tak ważne jest pilne wprowadzenie w państwie demokracji bezpośredniej.
I skoro tak, i oczywiście z tym się absolutnie zgadzam, to jakie na dzień dzisiejszy narzędzia macie, żeby dotrzeć z tym projektem po prostu do ludzi?
Korzystamy z kilku dróg.
Mhm.
Pierwszą i podstawową jest internet. Prowadzimy marketing internetowy, silnie weszliśmy w tę sferę, bardzo odpowiadamy internautom, bo jesteśmy nowocześni, jesteśmy świeżi, jesteśmy mało rozpoznawalnym i oddolnym ruchem.
I kompletnie antyestablishmentowi, poza <laughs> establishmentowi, co dzisiaj bardzo jest wartościowe.
To jest prawda, to jest prawda. Drugą drogą są lokalni działacze, to znaczy trafiamy do lokalnych komitetów referendalnych, wspieramy je prawnie, finansowo, medialnie i tak dalej, prawda? I tam również pozyskujemy członków i informujemy o tym, że istniejemy, czyli również przez lokalne media. Świetnym elementem naszej promocji są niezależne telewizje. Jak najbardziej wspieramy wszelkie niezależne media, ponieważ mainstreamowe media, powiedzieć, że są polityczne, to jest trochę mało powiedziane, tak? Dlatego my bardzo cieszymy się z wsparcia, jakie okazują nam niezależne portale, blogerzy, czy cała w ogóle ta sieć internetowa i niezależnych mediów, radiów, telewizji, stacji radiowych. W końcu trzecią metodą docierania do naszych sympatyków jest coś, co nazywa się kolokwialnie pocztą pantoflową. Zarażamy naszą ideą wirusowo. Przychodzi członek, dajemy mu program, idź porozmawiaj z sąsiadem. Rozmawia z sąsiadem. Robi się naprawdę masa członków w całej Polsce. W pewnym momencie to już nie będzie do niezauważenia przez media głównego nurtu, bo będzie nas już po prostu zbyt dużo.
Tak, tak, bardzo, bardzo to ja, panie Adamie, jestem politologiem z wykształcenia i wiele lat spędziłem i spędzam na działalności takiej oddolnej obywatelskiej, więc no, mam jakiś swój sposób oceniania tego wszystkiego, więc jestem pod naprawdę dużym wrażeniem, że do te parę miesięcy 600 osób i to tak dynamicznie do przodu. Ja wiem, że jest też falowanie, że jest moment, kiedy jakby ten przyrost członków naturalnie się zahamowuje, potem jest szansa na odblok. Duża byłaby kwestia, czy na przykład związki zawodowe, to też jest przestrzeń, która by mogła być dla was takim miejscem, gdzie czy to kupią to po prostu? Bo oni też duszą, oni widzą, że oni nic nie mogą w tym systemie, tak?
Powiem w ten sposób, tak.
A tu mogliby prawda?
Oczywiście. Oczywiście. Sytuacja jest taka ze związkami zawodowymi.
Mhm.
Związki zawodowe reprezentują interesy pracowników, prawda?
Tak.
W związku z czym my współpracujemy również z drugą stroną. Jak najbardziej. Po pierwsze, nawiązaliśmy kontakt na przykład z Komitetem Obrony Pracowników, który obecnie się tworzy.
Mhm.
On z kolei ma kontakty z związkami zawodowymi, ale z drugiej strony współpracuje z ruchem niepokonanych, z ruchem przedsiębiorców, którzy zostali pokrzywdzeni administracyjnie.
My też.
No właśnie. Także te dwa ruchy muszą się równoważyć, żeby nie dało się demokracji bezpośredniej przypiąć jakieś łatki.
Mhm. Do jakiejś jednej też opcji.
Dokładnie, bo chodzi o to, że jesteśmy opcją ponad podziałami i musimy to za wszelką cenę utrzymywać.
I tak już zupełnie na koniec, no, zawsze przy działalności jakiejkolwiek publicznej, tym bardziej kwestia finansów, z czego się partia utrzymuje. No, zgodnie z przepisami, rozumiem, są źródła finansowania partii. Generalnie wy pracujecie W oparciu o jakieś finansowania, czy są jakieś pensje, że tak powiem, czy to jest społeczne, wolontariusze na razie?
Nie, to jest tak. Jeżeli chodzi o pracę wewnątrz partii, wszystko jest społeczne i ja mam nadzieję, że takie pozostanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego, że ja na przykład to dostatecznie dostaję wynagrodzenie w satysfakcji i w szacunku innych ludzi i to się dla mnie liczy. I to się w ogóle powinno liczyć dla polityków. Ja nie rozumiem, dlaczego oni tego nie rozumieją.
Mhm.
Postulujemy w programie również ograniczenie diet jedynie do zwrotu kosztów, tak, pracy polityka. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie o finansowanie partii z zewnątrz, jesteśmy pod jednym względem specyficzni, ponieważ przyjmujemy bardzo wiele małych darowizn, tak? Czyli jesteśmy ruchem ewidentnie oddolnym. Nie jest tak, że jesteśmy sfinansowani przez jakiegokolwiek dużego sponsora i nigdy nie będziemy, tak? Dlatego, że nie chcemy się uzależnić od jakiejkolwiek, zwłaszcza jednej osoby. Ideą demokracji bezpośredniej jest to, aby wiele ludzi miało wpływ i tak jest w naszej partii. Dokładnie tak. Można przy tym jeszcze nadmienić, że jedną z nieprzyjemnych elementów prawnych jest to, że partia nie może prowadzić zbiórek publicznych, również internetowych. Tak? Także, że tak powiem, politycy u góry świetnie zabetonowali się, żeby nikt przypadkiem nie naruszył ich pozycji.
No tak, to czyli partie mają zakaz prowadzenia tego typu zbiórki.
Tak. W ogóle finansowanie jest bardzo restrykcyjne, żeby przypadkiem jakaś mała partia nie była w stanie im zagrozić.
Nie urosło.
To ewidentnie było zaplanowane przez twórców ustawy.
Ale mimo tego wszystkiego sama idea po prostu i zapotrzebowanie społeczne wydają się być no, potężnym takim rezerwuarem siły, który wiatru, który, że tak powiem, no, zawieje i będzie wiał. I nie ukrywam, że z tym wszystkim, co w tej chwili pan powiedział w tym studiu, my przynajmniej jako środowisko też takiego nieformalnego ruchu obywatelskiego wolnych ludzi, ale przede wszystkim redakcja NTV możemy się po prostu podpisać. Trzymamy kciuki, będziemy wspierać wszędzie tam, gdzie to jest możliwe z naszej strony i z chęcią współpracować.
Bardzo dziękujemy.
Przy okazji zapraszam, i tutaj z panem Adamem rozmawiałem jeszcze przed wejściem jakby na antenę, że przyjął zaproszenie od nas, żeby wziąć udział w Kongresie Wolnych Ludzi właśnie 21 grudnia. Będzie tam miał swój speech i z chęcią na spokojnie jeszcze raz usłyszymy całą tą wykładnię, która porwie, myślę, wiele osób. Także dziękuję, gratuluję i w młodych ludziach widzimy olbrzymie szanse.
Wspaniała inicjatywa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Pawle, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dobranoc.